I to jest temat, na który chciałabym poprosić mojego męża Daniela Olbrychskiego o powiedzenie w kilku zdaniach naszej wizyty w dwa tysiące piętnastym roku, w drugim dniu wyborów prezydenckich, które przerżnęliśmy strasznie, a byliśmy wtedy na festiwalu w Cannes. Daniel, tylko krótko.
Dobra. Nie, ja dam radę. Tak, to był piętnasty rok. Pamiętam, pierwsza tura była, jeszcze byłem wtedy w Polsce i komentowałem pierwszą turę, w której już przewaga pana Dudy nad panem Komorowskim delikatnie się zaznaczała. Ale ja wtedy skomentowałem wypowiedź kandydata jeszcze Dudy, obrzydliwej to była wypowiedź, i która po, po, zarzucił panu Komorowskiemu brak patriotyzmu, że ten, nie, że ten przeprosił za Jedwabne. I ja powiedziałem, człowiek, który wygłasza takie sądy, czy będzie prezydentem, czy nie, to nie jest człowiekiem, którym należy podać rękę. Potem druga tura się odbywała, byłem wtedy w jury w Cannes i skończył się festiwal i już wiedzieliśmy, że drugą turę wygrał też pan Duda. Schodzimy po schodach tych czerwonych z pałacu festiwalowego, tam fotografowie, bla, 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 wielki gwar i słyszę pięćdziesiąt metrów od schodów, słyszę z akcentem i zdaniem: Pan Daniel, pan Daniel, a wy знаете, kto będzie waszym prezydentem? My udajemy, że nie bardzo wiemy. I krzyczy, no какой-то Duda, jakiś to Duda, powie, krzyczy Rosjanin. No tośmy tak niby to odebrali niezbyt wesoło. A wy знаете, pan Daniel, kto завтра утром первый пошлет телеграммку z pozdrowieniem? No i wtedy my w troje, Krysia i ja i ów dziennikarz rosyjski, Władimir Władimirowicz Putin. I skazał maładziec, żurnalista. Taka to była słodko-gorzka anegdota.
Drodzy Państwo, ja, ja jednak zareaguję. Dziękuję Ci bardzo z, z całym szacunkiem. Po pierwsze jednak dłoń podawajmy wszystkim, e, dlatego że jak, jak będziemy tak zaczynać, to naprawdę źle skończymy. I powiem Państwu jedną konstatację, a mianowicie obyśmy nie zatęsknili za prezydentem Dudą.
Zobaczcie sobie na... Zobaczcie sobie, zobaczcie sobie, zobaczcie sobie jak, jakich mamy, jakich ja mam dzisiaj najpoważniejszych konkurentów. Co by nie mówić o prezydencie Dudzie, w sprawach dotyczących polityki zagranicznej, w sprawach dotyczących bezpieczeństwa zachował się odpowiedzialnie i mówiliśmy jednym głosem. I to ważne i to trzeba docenić. I trudno nam sobie to było jeszcze parę miesięcy temu, myślę, wszystkim wyobrazić, że może być gorzej, ale naprawdę dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że może być gorzej. I również powiem Państwu, że jednak prezydent Duda miał pewne doświadczenie. Dzisiaj ocencie Państwo sami kontrkandydatów, więc warto też o tym pomyśleć, drodzy Państwo, że zawsze może być gorzej, ale że zawsze może być dużo lepiej.
I słuchajcie, ostatnie pytanie, bo tak... I słuchajcie, ostatnie pytanie, bo tak jak mówiłem, musimy wyjść też do osób, które nie zmieściły się na sali, czekają na zewnątrz, więc bardzo proszę o zadanie pytania.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, panie prezydencie. Nazywam się Ewa Drapińska. Nie tylko młodzi ludzie stracili kompleksy. Jest pan dzisiaj wśród seniorów. To jest miejsce, mediateka to jest miejsce stworzone dla seniorów. Tutaj ćwiczy i pracuje na różnych fakultatywnych zajęciach od rana do popołudnia ponad y, kilkaset osób. Także my tu też jesteśmy w super formie i za panem cała Polska naprzód. Natomiast mam dwie uwagi. Pierwsza, dlaczego tak łagodnie z Ameryką? Ja tylko krótko przypomnę. dziewięćdziesiąty pierwszy rok, Zatoka Perska, dwa tysiące pierwszy rok, Irak na podstawie takich nie do końca pewnych e, informacji, że tam rzeczywiście jest ta broń. E, dwa tysiące trzeci rok, Afganistan. Ja akurat w czasie Afganistanu pracowałam w Centrum Informacyjnym M O N u. Moim zadaniem między innymi, ponieważ jestem dziennikarką z zawodu, było pisanie nekrologów dla żołnierzy, po śmierci żołnierzy. Uważam, że jesteśmy zbyt soft. Soft power to jest super sprawa, ale jednak kiedy jest tam Donald Trump, osoba całkowicie nie, nieprzewidywalna, Elon Musk, który marzy o tym, żeby umrzeć na Marsie, a wcześniej stworzył czternaścioro dzieci z różnymi kobietami, to my nie, nie jesteśmy tacy happy. Prawda?
Okej.
I teraz jeszcze druga sugestia i błaganie do pana. Wiem, że w imieniu wielu osób to mówię. Za delikatnie z PiS-em. Za delikatnie.
Dziękujemy bardzo, panie prezydencie.
Okej.
Po pierwsze, ja powiedziałem, że wyzbyliśmy się wszyscy jako społeczeństwo kompleksów, a przede wszystkim młode pokolenie, więc oczywiście zgadzam się z panią, że seniorki i seniorzy też. Po drugie, ja nie jestem publicystą. Ja jestem politykiem i ubiegam się o najważniejszą funkcję w naszym kraju. I uważam, że nie jest moją rolą komentowanie tego, co mi w duszy gra i ocena prezydenta Trumpa, zwłaszcza że wszyscy moi amerykańscy przyjaciele mówią, że jedna rzecz jest to, co prezydent Trump mówi, druga rzecz jest to, co robi, to drugie trzeba oceniać na spokojnie. Poza tym ja uważam, że dzisiaj, i powiedziałem to na wstępie tego wystąpienia, dzisiaj nie jest sztuką jakby budować emocje, zwłaszcza emocje negatywne, bo one w nas gdzieś tam buzują, tylko sztuką jest powiedzieć nawet w takiej sytuacji, która jest trudna i nieprzewidywalna, ja mam plan, wiem dokładnie, co trzeba zrobić. I wydaje mi się, że wiem, jak rozmawiać z prezydentem, z prezydentem Trumpem bez godzinnego spacerowania po pokoju w nerwach, tylko na spokojnie, rzeczowo i po partnersku. I myślę, że też, nawet nie myślę, wiem, że prezydent Trump ceni ludzi, którzy postępują w sposób asertywny i partnerski, więc uważam, że tak trzeba dokładnie postępować. Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o PiS, ja chcę jasno powiedzieć jedno. Rozliczyć jak najszybciej i zamknąć ten rozdział. Ja jestem zmęczony mówieniem o PiSie. Mam tego dosyć. Ja chcę mówić o przyszłości. Uważam, że dzisiaj prezydent Rzeczpospolitej, i proszę mi wierzyć, jakbyśmy, jakbyśmy naprawdę chcieli parę złośliwości, parę szpilek, umiem to robić. Tylko ja uważam, że dzisiaj właśnie sztuką jest powstrzymać się od tego, wbrew temu, że część z państwa na to czeka, bo wszyscy lubimy emocje i wszyscy lubimy, jak ktoś dosadnie o nich powie prawdę, bo prawda jest ważna. Natomiast ja naprawdę dzisiaj uważam, że wszyscy chcielibyśmy odetchnąć, rozliczyć, zamknąć ten rozdział i skupić się przede wszystkim na przyszłości i skupić się na tym, żeby spróbować skleić to, co się da skleić. I na pewno nie będziemy tego, nie będziemy mogli tego zrobić przez cały czas tylko i wyłącznie opowiadając o PiSie. I powiem wam na koniec jedną rzecz. Jest takie zdjęcie, które ja sobie wydrukowałem, a mianowicie jest dwóch pływaków. Ten, który prowadzi, patrzy tylko i wyłącznie na linię mety, a ten, który jest drugi, patrzy na tego, który prowadzi. Zwycięzca patrzy na linię mety. I to moi konkurenci ciągle mówią o mnie, a ja im tej przyjemności nie zrobię. I będę mówił o tym, co trzeba zrobić, jak trzeba zrobić, a nie będę mówił o nich, drodzy państwo.
Wielkie, wielkie brawa, Rafał Trzaskowski!